Hej, siemeczko, witajcie z tej strony Gileon i witajcie w sklepie dziewiętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I co, letni ulubieńcy nadal w sklepie. Wojowniczka wody za osiemset, barwiona bryza, zakrętka, bezlik barw, słoneczny świt, zakręcone klimaty za pięćset, wir kolorów za czterysta, wielobarwna otchłań za trzysta, zestaw na szerokie wody za pięć tysięcy dwieście, mi tyle pokazuje, bo mam cały zestaw, normalnie ten zestaw, jeśli macie żadnego itema, kosztuje dwa tysiące sześćset. Podziel się bogactwem za dwieście, nowa emotka. Tak się tutaj prezentuje. Zestaw orelia za dwa tysiące dwieście, orelia za tysiąc pięćset, buława trybuty za tysiąc dwieście, klątwa sol za pięćset, oro za dwa tysiące, smokiele za tysiąc pięćset, axo za tysiąc dwieście, bryne za tysiąc dwieście, toporot za pięćset, trójząb lazurytowy za pięćset, skalarek za pięćset, zestaw axo i bryne za dwa tysiące dwieście, siorbentyna za tysiąc pięćset, profesor Siorbo za tysiąc pięćset, kapacz za osiemset, siorb za siedemset, zestaw błękitna załoga za tysiąc pięćset i śmiałe malowanie, doktor House za tysiąc pięćset, dwie beczki za tysiąc dwieście, dusza imprezy za tysiąc pięćset, siorb za trzysta, zestaw doktor House za dwa tysiące, powróciły bambiki z rozdziału drugiego, przekaźnik za osiemset, fennix za tysiąc dwieście, pogłębiarka za tysiąc pięćset, ściema za osiemset, goated za pięćset, oto ja za pięćset, Gwiezdne Wojny nadal w sklepie, szafka epikwhale'a nadal w sklepie i powrócił pakiet Siorbowe Legendy i pakiet zadań szafirowej Hagiri, ale mi go nie pokazuje, bo mam go kupionego i nie ma już dzisiaj skinów z Akademii. Także co, jeśli sklepik wam się podoba, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod G G Leon w sklepie, a ja się z wami żegnam, siemneczko.